Dobra, także lecimy z drugą częścią tego filmu. Dobra, to my teraz zagramy sobie takimi niebieskimi. Oj, teraz może być troszeczkę ciężej. Uuu, ale przeciwnicy mają skład. Halo, dlaczego przeciwnicy pierwsi zaczynają? Mamy słabszy skład, więc my pierwsi. O, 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 o. Albo i nie. No! Aha, obronił, Jezu święci, Chryste Panie. Dobra, cyk. Góra i dół. Aha, dobra. No nie. No. O nie, no oddaj tą piłkę, Jezu święci, dobra. Cyk. Cavani, Cavani strzał. Aha, dobra, jak to nie weszło, halo. Halo, jak to nie weszło, halo. Dobra, cyk. Tutaj ładnie. Teraz tu. I lecimy, lecimy, leć, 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 le, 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 leć. Bueno, karny, sędzio. Razy karny, halo. Razy karny. W innym meczu jeden. I teraz jedno. O, Cavani. Cavani. Jest! Dolny róg. Dolny róg. Jest Cavani. Jest Sabiniu. Dobra, oddaj tą piłkę. Oddaj tą piłkę. Oddaj tą piłkę. Jak tam ci, ci biali będą wchodzić, to tam oni po dwie, a taki ten, to po trzy zrobimy. Cyk. I dobrze. Lecisz, lecisz, leć, leć, leć. Ej, no to wy. Nawet ostrzeżenia nie ma, no halo. Hańba. No nie ma za to, co zrobiliście. Teraz wam pokażę. Patrzcie, cyk. Ha, karny, karny, karny. Dobrze, mamy karny, mamy karny, mamy karny. No strzela Cavani, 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 Cavani. Dobrze. Mamy karny, mamy karny, strzelamy. Jest! Cavani! Gol, gol, gol. Druga bramka Cavani, o, G G. Yeah. Dobra, czyli jeszcze jedną bramkę potrzebujemy. Oj, no co to miało być? Dlaczego dla przeciwników? To dla mnie, halo. Dobra, mamy jeszcze drugą połowę, jak nie zdążymy w tej. Sześć hat-tricka. Ej, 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 ej! Nie o to chodziło, halo, halo. Halo, nie o to chodziło. No halo, oddaj tą piłkę. No oddaj tą piłkę, Jezu świeci. Dlaczego czerwona, halo?
Halo? Ty, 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 Dobra, gramy chyba w dziesiątkę, jak się nie mylę. Jezu, myślałem, że jeszcze źle zagram, dobra. No i lecisz. No dlaczego? Że lecimy dalej. Tylko zapomniałem włączyć nagrania, bo reklama leciała. Niestety za to straciłem bram, znaczy nie bramkę, tylko ten piłkę. A łaj, faul karny, a sędzia karny. Karny sędzia. Sędzia karny. Dobrze, nie ma. A szybko trzeba tego hat-tricka strzelić, a nie powoli. Jezu święci Chryste Panie. Cyk, dobrze. Teraz tutaj. Tutaj wysuniemy. No dlaczego? No nie. Weź daj tą piłkę. Jezu święci. Daj tą piłkę, no. Dzięki. Cavani, lecisz. Leć, leć, leć. Nie zatrzymuj się. Ej, no czerwona, panie sędzio. Dla mnie czerwona. Sędzio. No i mówię, dziękuję. Dziękuję, mówiłem. Po to jest tak faulować jak ja. No po to, no pytam po prostu, no po to. No po co jest tak faulować? No pytam, no po co? No po co jest tak faulować? Ui! Aha, dobra, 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 kumam, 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 kumam. Okej, ale spokojnie, jeszcze jest czas. Mało czasu, ale mamy dużo czasu. Ale mało czy dużo czasu? X D, dobra. Nel. Dobra. Tutaj, tutaj. A, gdzie jest Cavani? Jezu święci! No Cavaniego gdzie nie mogę znaleźć, Jezu święci. Dobrze. Dobrze, jeszcze mamy szansę, jeszcze mam szansę. Okej, teraz ładnie, dobrze zagraliśmy. No i gol. Jest! Hat-trick! G G, hat-trick, hat-trick, hat-trick. Nie trzeba jeść. Hat-trick, nie trzeba jeść. S sobie ją, haha. Ale dobrze. Ale tak i tak. Ale tak i tak jak strzelimy ten. Yy, też hat-tricki, to też z kilka zjemy. Paśnych żelków. No, sędzia pokazuje to w opóźnieniu. Halo. Sędzia to w opóźnieniu pokazuje. Halo. Państwo w państwie, halo. Cyk. No i leć, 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 leć. Tylko zaraz, a no, ale gdzie mój inny zawodnik? Bo chcę innym strzelić. Uuuu, ale brama siadła. Ładnie bramka siadła, więc G G dla was.
Dobra, robimy zmianę. Zmiana zrobiona. Cyk, cyk, cyk. Odaj piłeczkę, dziękuję. Oszty. Oszty skubany. Dzisiaj nie zagramy do końca, ale jak chcecie finał, to może się uda. Jest wygrana. G G. Jest. Dobra. Dobra, robimy zmianę. Cyk, cyk, cyk. Okej, to teraz sobie na biało zagramy. Będą jakieś problemy, to niech on nam wejdzie. Jak jakieś zmiany będą, znaczy jak jakieś problemy będą. Cyk, lecimy dalej. Bez zastanowienia, lecimy. Oj! Oj! Oj, oj, oj. No halo. Halo, co to miało być? Dlaczego? Halo. No które, gdzie, kiedy? Halo! Halo, dawaj mi tą piłkę. No. Udaj mi tą piłkę, ja już pęczę. Dobra, dzięki. Ui. Ui. Dobrze. Win. O kurczę. Też mogę innymi pozycjami strzelać. Tylko bramkarzem. Ale nie chcę ryzykować, tak na serio. No i leć, leć, leć. Do końca, do końca, do końca, do końca. Nie! Jaki pech, Jezu święci. Była bramka sezonu, Jezu święci. Dlaczego no? Halo. Jezu, dlaczego wy tak gracie dzisiaj, Jezu? Ła, dobrze gracie, ale... Ale dlaczego w to strzelacie? Cyk, dobra. Jak w pierwszej nam się nie uda, to mamy drugą też połówkę. Żeby ktoś nie zapomniał. Czy on będzie nam hat-tricka strzelał? Albo i nie. Jezu święci, jak to nie? Dobra, dośrodkowanie. I co? No nie, no dlaczego? Sędzio. Dlaczego ta bramka znowu nie weszła? Już pięćdziesiąty piąty raz nie wchodzi. Jezu święci. Dobra, teraz tutaj i lecisz. Dobra, i będzie chyba. Chyba będzie. Albo i nie. Albo i będzie, ale jest. Dobra, to tym. To tym, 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 tym. Mamy strzelić hat-tricka. Dobra, zrozumiano. Dwójka. O, mamy jedynkę bramkarza. Znaczy, no dobrze, jedynkę bramkarza, a dwójkę zawodnika X D. To powinno być obrotnie chyba. Znaczy nie obrotnie, tylko drugi bramkarz powinien mieć to, mieć to numerek. <laughs> Chłop na pewno ma pięćdziesiąt piątkę.
No i tutaj zagranie będzie i gol. Jest! Dobrze. Kibice zadowoleni. Wyskakują z krzeseł. Ui. Dobrze. Czysto, czysto. Kurczę, koniec pierwszej połowy. No bo dobra, to możemy już obejrzeć sobie niestety. No dobra, dobra, taki, taki klub. Dobra, bo to też piłka. Cyk. No i lecisz. Kurczę. Kurczę, weź, oddaj tą piłkę, no nie wierzę, no nie, udaj, udaj. O nie! Ałaj, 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 ałaj. Ałaj, ałaj, to bolało. Dobra, cyk. In, in. Kurczę. In. Ło, panie, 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 panie. Trzeba najpierw podejść i wtedy przejść, a nie na obrót. Ui. Dobra. No tą piłkę, no Jezu święty. No tak i tak nam się uda z kilka goli strzelić, to tak i tak sobie zjemy kwaśne żelki, bo tak mi się chce zjeść kwaśnych żelków. Łe, łe, no panie, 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 karny, nie, żarcik nie karny. Ty, ja tego chłopa znam. Nisko chyba. Wiecie, kto ma nam strzelać? Dwa, coś tam. A, no to ten. No to dobra. Ui. Kurczę, nie wyszło. O kurczę, nie wyszło. Jezu święci, co to miało być? Dobrze, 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 dobrze. Ui. Dobrze, będzie. Cyk. No nie, dobra, nie, nie, nie. Następny raz używam normalnego strzału, a nie jakąś zabawkę. Teraz tak na serio już przyznał. No nie, za mocno! Za mocno, Jezu święci, no miała być bramka. Nie, dobra, teraz full focus. I lecimy z tym, dobra, cyk. Moja? No dlaczego ich, no? No halo, no. Podaj tą piłkę, no. Dobrze. Dobrze, lecisz. Lecisz. Uuu. Nie fauluj. Dobrze. Halo, jak to nie chce wejść, to halo. Oni jakieś cheaterstwo łączyli. Halo. Halo, jakieś cheaterstwo łączyli. Hashtag cheaterstwo chyba łączyli. A, gdzie?
No oddaj tą piłkę, Jezu święci, no oddaj tą piłkę, no. Ale gdzie ty podajesz, Jezu święci, no. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Cyk, teraz tutaj. I odejdź, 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 odejdź. No Jezu święci, no na serio. Nie, no dobra. Dobra, kolejny cukierek będzie jedzony. A, finał, ty, dobra. Dobra, to jeszcze finał sobie zagramy. Dobra, dobra. Jeszcze finał sobie zagramy i będziemy już kończyć. Dobra, cyk, taka zmiana, taka zmiana i tak zagramy. Cavani będzie na ławce siedział. Niestety przykro mi. Dobra, to my sobie zagramy teraz czerwonymi. Oni fioletowymi. Oho, oni mieli ten. Dobra, dobra. Dobra, to jeszcze nic, dobra. Cyk, cyk, lecimy. To ostatnia gierkę już będziemy niestety kończyć. Cyk, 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 cyk. No nie. Dlaczego? Weź oddaj tą piłkę. Jezu, święcie. Dobra. Nie ma. Gra się skończyła. Gra się skończyła. Wszystkie... Nie wiem co. Nie ma mowy o spalonym. Nie ma mowy o spalonym. Dobra jest. I to to chyba ten. Tak? Tak jest, dobra. Czyli tym trzeba hat-tricka spróbować strzelić. Dobra. Cyk, cyk. Cyk. No i lecisz. Teraz tutaj zagraj do swojego. Wysuń siebie. No i go. Aha, dobra, dobra, rożny, rożny. Okej, kumam. A, a! Jezu, nie ten, nie ten przycisk. A, pomyliły mi się przyciski. Jak to jest zrobione, że przyciski się mylą. Dobrze. No dlaczego? Jezu. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma. Full focus na tą grę. Gościu, bogactwo. No dlaczego? Chodź tu. Dobra. A to, że mi hat-tricka nie pozwolicie strzelić? O Jezu święci, dlaczego? Czego mi nie do tych zagrywacie, no? No i dobrze, brawo. Gol. Dobrze, jest!
Jest kolejna brameczka. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, jest kolejna brameczka, jak widzicie. Cyk. No nie. No nie. Oddaj tą piłkę. Oddaj tą piłkę. Oddaj tą piłkę. Ui. O kurczę, nie ten przycisk. X D coś się nazwał, nie no, żarcik. <laughs> Lal. Dobra. Cyk, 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 cyk. Dobrze, dobrze, bramkarz. O kurczę! A! Dobrze, nie ma. Dobrze, nie ma, nie ma. Halo. Uff. Aleluja. Nie ma, nie ma. Wybijamy. No i dobrze, lecisz. No kurczę. Dobra, lecimy z kolejną giereczką, znaczy z tą samą, ale z drugą połową. O i oddaj. No i oddaj tą piłkę. Dobrze. Kurczę, źle, źle, źle. Dobrze, dobrze. Dobrze, lecimy. Teraz wysunięcie tutaj. Dlaczego mnie nie chciałeś wysunąć? Dobra, chyba Cavani będzie nas musiał uratować chyba. Albo i nie, dobra. Proszę, bramkarz, nie broń, proszę. Odsuń się. Jezu, to nie, dobra, dobra, Cavani, Cavani, chodź nam pomóż. Chodź nam pomóż, pomożesz mi strzelić hat-tricka. Będzie G G. Dobrze. No i co, było łatwo, a teraz co, jest trudniej. No widzicie. No nie chcecie mi pomóc, to ja wam też nie chcę pomóc. Oj. Cyk. O kurczę! Aj, aj. Dobra, jak chcecie tak grać, no to chodźcie tu teraz, kurczę. Nie no, weź, oddaj tą piłkę, dzięki. Cyk. I chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Czemu gdzieś tam idziesz, Jezu? No co ty robisz? Nie, dobra, siema. Nie no, dobra, nie usuwam go, dobra. Ale dlaczego ten zawodnik mi nie chce iść, no? Dobrze. Kurczę! Dobra, ale jeszcze na spokojnie. Jeszcze na spokojnie. Jeszcze jest czas, no. Dobra, chciałem powiedzieć, że zle, złe podanie zrobili. Albo i my zrobiliśmy złe podanie, dobra.
No, oddaj tą piłkę, dobra, dzięki. Dzięki. Chodź, no lecisz. No i proszę. Jezu święci, no co to ma być? Dobra, już zaraz będzie koniec. Aha, dobra, dobra, kumam. Dobra, teraz tutaj, cyk. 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 Proszę, proszę. No odsłoń, Jezu święci. Dobra, chodź tu. Dobra. Dobra, to już na dzisiaj to będzie tyle. W komentarzach napiszcie Ninja Kubix to przypnę wam serduszko. I... A, jeszcze szybko sobie kupiłem może zawodnika. Czy na szybciutko, cyk, dziękuję za zawodnika dobrego. Dobra. Cyk. I jak chcecie, żebym powbijał sobie troszeczkę monet. Także pamiętajcie o łapece, o subskrypcji z dzwoneczkiem.